Almusiu, weź się w garść. Wszystko się jakoś ułoży. Już sama nie wiem, co robię. Porzuć tę dietę. Żal mi koluciego. Nie ma się za co złapać. Co ty mówisz? To nie dieta, tylko depresja. Witam. Widziałyście Gandhię? Jest w gabinecie. Co z Bustamante? Odpuścił? Jest spokojniejszy? To twardziel i chyba chce usadzić dzieciaki. Usłyszałem coś bardzo ważnego. Co? Bustamante jest właścicielem Elite Way. Co? W walce z taką fortuną i władzą musimy działać bardzo ostrożnie. To pewne? Jesteśmy na przegranej pozycji. Nie. Każdy ma jakiś słaby punkt. Ale potrzebuję do tego Twojej pomocy, Almo. Możesz na mnie liczyć. Wszystko załatwione? Potrzebujemy Pana. Nie. Proszę nam pomóc. Nigdzie nie idę. Musi Pan porozmawiać z uczniami. Nie przebrałem się. Nie ociągaj się. I ci rób to należy. Mam dość tych wygłupów Pasquala. Moi przyjaciele mówią, że jest męczący, ale ona naprawdę przegina, nie? Mogę na ciebie liczyć? Jasne. Na pewno? Przecież wiesz. Reverte rozmawia teraz z Gandhiją. Może wszystko się jakoś ułoży. Teraz zacznij obserwować mojego tatusia. Tak jak się umówiliśmy, zgoda? Na pewno chcesz, żebym go śledził i nagrywał? Jasne. Jak inaczej się dowiem, z kim się spotyka? Chodź za nim i informuj mnie o wszystkim. W porządku. Jak on znajdzie twojego tatę? To bardzo łatwe, bo teraz jest w biurze. Dam ci adres. Jak zobaczysz, że wychodzi, jedź za nim taksówką. Tylko tak, żeby nikt cię nie widział. Idę po kamerę i znikam zanim wróci Gandhija. Mistrzu, dziękuję. Uważaj na siebie. Jak cię złapią, będziesz miał kłopoty. Tak, Biko. Moje pigułki. Ktoś tu się zakochał. Zamknij się. Uważaj, bo jak cię złapią, będziesz miał kłopoty. Daj spokój. Kochasz go? Nie. Przykro mi, ale wiem, co by działało. Nieprawda. Tak. Nie. Widziałeś, jak mnie potraktował? Tak, było minęło. Teraz wszyscy wiedzą, że jest właścicielem szkoły. Zapomną. Zorganizujesz imprezę, duży, kiermasz charytatywny i będzie dobrze. Jestem strasznie wściekły. Nie wiem, co robić.

Też miałem wiele przejść z moim ojcem. Wiem, że to nie to samo, ale nie zapominaj, że to nadal twój tata. Chciałbym mieć taką mamę jak ty. Czemu tak mówisz? Coś Wam powiem, co? Boże Mów. Co jest? Moja mama nie wyjechała na wycieczkę. Jak to? Ona nas porzuciła. Tekst polski Marcin Leśniewski. Czytał Ireneusz Królikiewicz.